Siema, witam was w odcinku, gdzie będziemy grać w Full Lethality Trundlem. Dodali nowy item, który też będzie nas leczyć, więc jest dobrze. Minus, gram na range top lanera. Boże, jak to trzeba mieć małego. <clears throat> No. Żeby zagrać range top lanerem.
Chyba są wściekli.
Ja w ogóle bez trzeciego poziomu to ja nie podejdę. Więc <clears throat> A, widzieliście ten refleks szachisty?
Trolim sędzią, trolim przysięgłym i egzekutorem.
Nie mogę sobie pozwolić na takie trady. Niestety.
Pierwsza krew.
Ja wiem, że potem będzie dobrze. <clears throat> W sensie, bo będę mógł się jednym autoatakiem wyleczyć powaloną ilość. Dzięki. A teraz uciekam. Ja nie wiem, jak ona akurat od boku, w bok strzeliła sobie tak. Się odbiła. No dobra. <clears throat> Odejdź ode mnie. Don't touch me. Don't touch me. Get out.
Nastał czas epoki lodowcowej.
A czy się odważysz? A to jest pytanie. <clears throat> No trudno, ja na razie nie mogę i tak pofarmić. Top lane. O, pu. Na ciebie.
Sojusznik pokonany.
Ja muszę ją jakoś tam wbić pod wieżę. No i no się nie zesraj z tą niewidką.
Nie jestem brzydki, ale oni zaraz będą.
<clears throat> Nie podoba mi się to.
Naciesz się tym.
Ale pamiętajcie, najbardziej free LP jakie są, to są to Mundo na topie pod tanka po prostu, naprawdę. To co... Nieważne, możesz mieć 0,20. Dobijesz 3 itemy i po prostu jesteś nie do zabicia.
Co tam jest zdalnie będzie bić? Dobrze, dawaj, dawaj.
Trolle ruszają na wojnę!
No, taki gang średni.
Ohoho, chyba są wściekli.
No nie. No i... <clears throat>
Sędzią, troli przysięgłym i egzekutorem.
Dobra. <clears throat> Ja sądziłem, że ona użyje tej swojej abilitki, gdzie znika. Ma erkę, ja też mam erkę. Jakbym wiedział, że to tak długo się odradza, to ja bym już mógł ją dowalić tu.
Król troli.
Przeciwnik pokonany.
Nie można przywalić komuś za dużo razy.
Muszę się też będę cofać. Zabaw mnie. Dobra, tu już nie powinna mieć warda. <clears throat> Więc tu się cofnę. <clears throat> Dobra, tylko pierwszym to uzbierał. Bo będę lepszy mieć wave clear. To na pewno.
Sojusznik pokonany.
No, nawet na... Nie, nie, ja się nie mogę tu bić.
Jestem trolem i mam plan.
No to jest w wave'ie. No czy ty możesz ode mnie wydupcać niunia? No wiem, że ty masz jakieś zapędy do mnie, ale bez przesady, tak? Dziękuję. No i <clears throat> to mnie dotyka. No super.
Ale oni zaraz będą.
Ja już cię nie lubię. Prawda? Jesteś dubana.
Lubię ludzi dobrze przyprawionych.
Sojusznik pokonany.
Naciesz się tym.
<clears throat> No to jest na pewno, że ma przewagę creepami.
Jest mój!
Nieszczęsny top laner. Dobra, git, git, dawaj.
Trolle ruszają na wojnę!
Idę.
Przeciwnik pokonany.
Jest! Udało się. Zapomniałem o tym, że mam ten pod jedynkę. Chodź. Chodź, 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 chodź. Ja ci pomogę. Ty mi pomogłeś, ja ci pomogę. Masz. No, ładnie nam poszło. Masz. <clears throat> Oh. Bardzo ładnie nam wręcz poszło. Dobrze, że ta Mel do nas przyszła.
Sojusznik pokonany.
Bo jakby ona nie przyszła, nie wiem, czy byśmy to wygrali akurat. Chociaż nie wiem, czy coś zrobiła, ale uznajmy, że zrobiła dużo. To jest podstawowa zasada. Ja też nałykałem się fraga i asysty. No i o!
Chodzi król trolli.
No! Możesz mi spingować łaskawie, że go nie ma na linii, proszę. Ja sobie walnę to. Ty pingowałaś? Nie, nie pingowałaś. <clears throat> Dzięki. No może uratowałaś, ale też należy ci się zjebka. Będę mógł teraz przynajmniej do niej dobiec. Do aurorki. Nawet jak ode mnie odskoczy. Czyli tak, Hydra. Ostrze króla. A później nie wiem, później się zobaczy. Ja to zaraz pinguję, że kogoś nie ma. Tak jest, nie zmyślam. Ona ma też tepa, no właśnie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
<clears throat> Oj, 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 oj. <laughs> Buty się przydały.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Unicestwienie.
Nie no. <clears throat> Ile to gówno bije.
Sieje spustoszenie.
Jak to WW jest bad? Nieprawda, mi tam pomógł. A to, że wam nie pomaga, to już nie moja wina. Tepnę na plecy.
Freljord jest mój! Jesteś moim
Jesteś teraz w moim świecie.
Dzięki. <clears throat>
Sojusznik pokonany. Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
No.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Nie uciekaj mi tak. Nieładnie jest uciekać ofiarze. Nie wiesz <clears throat> tego, że ofiara nie lubi, jak ktoś mu nie ucieka.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Czyli ma tu warda, okej. <clears throat> A się wygadałaś? Nie podoba mi się to bardzo. Jakie ja mam HP.
Przeciwnik dominuje. Koniec serii.
Dobra, czyli <clears throat> ona teraz cofa. Ja też cofnę. Chociaż nie, nie muszę. A nie. Ona nie cofnęła.
Nie wódz troli, a król! Król!
Przeciwnik pokonany.
To zaboli tylko bardzo.
To zaboli tylko bardzo, Boże.
Sojusznik pokonany.
Dzięki. <clears throat>
Koniec serii. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
To zaboli tylko bardzo. Młohoho.
Udało ci się zabić wroga.
Lecimy po wieżę. <clears throat> Trundle dostanie się do wieży po wieży.
Drużyna zniszczyła wieżę.
A, kocham to.
Sojusznik pokonany.
Może i powinienem zostać tego wave'a, ale ja chcę się cofnąć i wrócić jeszcze.
<clears throat> Opłaca się leczyć powaloną ilość. To jest to. Czyli ile już? No, mogę sobie tak 19 mam procent.
Koniec serii.
No.
Nastał czas epoki
Git, git.
Sojusznik pokonany.
Aha, tepnęła się. Ona ma tego, o, shielda.
Jestem trolem i mam plan.
Sojusznik pokonany.
Nie jestem brzydki, ale oni zaraz będą.
Nie jestem brzydki, ale oni zaraz będą. Mohohoho. <clears throat> Musiałem jakoś obić. No tarczę jej zdjąłem już, tak?
Sojusznik pokonany.
Lubię ludzi dobrze
Udało ci się zabić.
Jest! <laughs> Dobrze. Ale mi się udało ten jeden skok jej zepsuć.
Koniec serii. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Dzięki! <laughs> Jeszcze jej podrąbałem, bo czemu nie? Jakby dają, to biorę. To ja. Ja nie wezmę. Ja wezmę. <clears throat> Nawet nie wiesz, jaką przyjemnością ci te <laughs> kamyczki podpieprzałem. O Jezu. Ale nie. Ona miała taki niefart. <clears throat> Jesus. Dobra, ja się tu skąpię.
Zniszczono twoją wieżę.
Siema. No. Ja nie... Ale ona użyła jednego doskoku, zaraz użyła dwóch kolejnych. Jak? Użycie umiejętności to następne... To nic nie daje. Okej, fajnie. Czy coś?
Ci na midzie. O. No, joj. Dobra, muszę się tepnąć.
Chyba są wściekli.
A, nie wziąłem kanona.
Jestem trolim sędzią, trolim przysięgłym,
No i tam wezmę sobie. Nie obraź się.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dzięki.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
A.
Jesteś w moim królestwie.
Przeciwnik pokonany.
Nie wódz troli, a król! Król!
O Boże, ja bym złożył jedną rzecz, a nie wiem, czy to ja bym był mile widziany w ogóle w świecie ligi. Ja bym miał 0 cooldownów na nim. Jak tam twoje HP? <laughs> Łohoho.
Zniszczono twoją wieżę.
Ja? Ile mam HP? A ile ty masz? A? Oj, HP chyba mi wróciły, wiesz? Słońce.
Komuś za dużo razy.
Seryjny zabójca. Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
O, kijowy team. Team, rap team. <clears throat> Siema. Chodź tu. Chodź. Chodź. No wiesz, że się zaraz wyhealuję.
Zniszczono twoją wieżę.
Czas epoki lodowcowej.
No! Nie no, dobre to było. Nagle moje HP znikło. Dobra, lecimy teraz w to.
Wróg sieje spustoszenie.
22. Aha, ten Z ma 11-4.
Pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Zniszczono twoją wieżę. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Zniszczono twoją wieżę. Unicestwienie. Zniszczono twój inhibitor.
Ruszają na wojnę! Nikt nie chodzi po moim terenie.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Oho, chyba są wściekli.
Jestem chciwy, chcę twojej głowy.
Przeciwnik jest boski. Sojusznik pokonany.
Jestem trolim sędzią, trolim przysięgłym i egzekutorem.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Koniec serii. Przeciwnik jest legendą. Zniszczono twoją wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik jest legendą. Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor. Przeciwnik jest legendą.